Gramy o puchar i chcielibyśmy ten puchar przywieźć do Zdzieszowic, a murawa zweryfikuje. Na pewno będzie tylko jeden zadowolony z tego meczu.
Ruch Zdzieszowice to zespół o wieloletniej tradycji, głęboko zakorzeniony w naszej lokalnej społeczności i cieszymy się z każdych sukcesów tej drużyny.
Nasze mecze nie należały do najłatwiejszych, także tym bardziej trzeba docenić to, dokąd doszliśmy, no i pokazać się z jak najlepszej strony w finale.
Drużyny nie trzeba mobilizować, z dużym szacunkiem dla przeciwnika. To jest piłka, która nie jeden figiel już potrafiła sprawić.
A jeśli przegramy, no na pewno <laughs> będzie to bardzo smutny dzień, bo jedziemy po zwycięstwo. Jednakże, no tak jak powiedziałem, to jest sport, no i porażki są wkalkulowane niestety w to.
Podchodzimy jak do każdego innego meczu. Mobilizacja i dajemy na murawie to, co potrafimy.
Wszystkie mecze traktujemy w podobny sposób, bez różnicy, czy to jest spotkanie ligowe, czy pucharowe. Każdy mecz chcemy wygrać, w każdym meczu gramy o zwycięstwo i myślę, że do każdego meczu tak podejdziemy w dalszym ciągu. Kibiców nie trzeba zbytnio zachęcać, na pewno sami się stawią na meczu.
Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców, sympatyków klubu Ruch Zdzieszowice na mecz, który odbędzie się
W Kluczborku na Stadionie Miejskim o godzinie dwudziestej.
Serdecznie zapraszamy wszystkich na mecz finału Pucharu Polski do Kluczborka, a do zespołu z Gronowic. W Kluczborku się okaże, czy strzelicie jedną bramkę więcej.
Kto wygra mecz?